Droga kadro kierownicza, drogi panie dyrektorze Dariuszu, panie dyrektorze Andrzeju, pani dyrektor Barbaro, powierzamy jako organ prowadzący w wasze ręce ważną placówkę, ale powierzamy tą placówkę w ręce właśnie profesjonalistów i dlatego z taką nadzieją i wiarą podchodzę do tego i do waszego zarządzania tą placówką, do współpracy, do przede wszystkim wychowania i poprowadzenia w dorosłe życie, też życie zawodowe naszą młodzież. To jest dla nas kluczowe i najważniejsze. Szkoła bez ucznia praktycznie no, nie istnieje, nie ma szkoły bez ucznia. Dlatego bardzo nam, drodzy przyjaciele młodzi, zależy na was. Jesteście naszą dumą, chlubą. Jesteście tym, co praktycznie tym, co najważniejsze w powiecie sokólskim. Młodość i bo wy jesteście najważniejsi w powiecie sokólskim. Nie ma ważniejszych osób w tym powiecie. To przyszłość od was zależy, od tego, jak się wychowacie, jak ukształtujecie, jak was ukształtuje szkoła, dom, kościół, tak? Bo to też jest bardzo istotny element, bez którego nie sposób żyć.
Zaczynamy nowy rok szkolny w rzeczywistości trudnej, w rzeczywistości pandemicznej. Wracamy do nauki stacjonarnej. Miejmy nadzieję, że będzie ona trwała do końca bieżącego roku szkolnego. Nastąpiły zmiany, jeśli chodzi o osoby kierujące szkołą. W wyniku konkursu powierzono mi misję kierowania szkołą przez okres następnych pięciu lat. Stanowisko wicedyrektora szkoły będzie pełnił pan Andrzej Szumiło, natomiast wicedyrektorem do spraw Centrum Kształcenia Zawodowego będzie pani Barbara Czechowicz. W tym roku szkolnym naukę w naszej szkole będzie pobierało trzystu dwudziestu uczniów. W ramach rekrutacji przyjęliśmy siedemdziesięciu uczniów klas pierwszych, którzy w ramach trzech oddziałów będą uczyli się czterech zawodów, których w, w tych zawodach kształcimy w naszej szkole. Jest to technik rolnik, technik hotelarstwa, technik żywienia i usług gastronomicznych oraz technik ekonomista. Dodatkowo w ramach kwalifikacyjnych kursów zawodowych uruchomimy dwa oddziały takich kursów. Miejmy nadzieję, że sytuacja epidemiczna pozwoli nam na kontynuowanie nauki stacjonarnej. Wszystkim nauczycielom, uczniom życzę, by ten rok był pełen sukcesów, zadowolenia, żeby można było w pełni realizować swoje zamierzenia i pasje. A przede wszystkim wszystkim nam życzę zdrowia. Dziękuję.
W dniu dzisiejszym Rozpoczynamy nowy rok szkolny dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwa tysiące dwudziesty drugi. Naukę w naszym liceum rozpoczyna dziewięćdziesięciu nowych uczniów. Są to uczniowie czterech oddziałów klas pierwszych. Przeprowadzony nabór pokazał nam, iż obrany kierunek przez nas, przez nową dyrekcję, y, jest kierunkiem właściwym. Jesteśmy szkołą, która się rozwija, która oferuje uczniom nie tylko możliwość y, uzyskania wiedzy, ale również y, podniesienia swoich kompetencji. Wszystkim uczniom życzę fantastycznego nowego roku szkolnego, życzę realizacji wszystkich planów, życzę zdobywania wiedzy, dużo zdrowia i radości na co dzień.
Szanowna Pani Dyrektor, Szanowne Grono Pedagogiczne, drodzy uczniowie, chciałbym Wam życzyć na najbliższe dziesięć miesięcy dużo zdrowia, satysfakcji z Waszych działań, aby ten czas był czasem poznawania nowych doświadczeń, abyście mogli rozwijać w tej pięknej szkole swoje zainteresowania, abyście poznawali swoje nowe zainteresowania, aby ten okres nauki minął z uśmiechem na twarzy, aby za te kolejne dziesięć miesięcy znowu nastały wakacje. Szanowne grono pedagogiczne, dla Państwa życzę dużo satysfakcji z podejmowanych działań, aby Wasza praca była odzwierciedleniem sukcesów Waszych podopiecznych.